Witam panowie i panie, z tej strony Imirr i dzisiaj pograłem sobie na Spleefie. Jeżeli ktoś grał w Minecrafta, to będzie wiedział, o co chodzi, a jeżeli nie, no to zobaczę za chwilę. Po prostu strzelamy sobie pod siebie i musimy spadać, więc to będą, wow, bardzo szybkie gry. <laughs> No właśnie widzicie, bardzo szybkie będą gry. Gram ogólnie do 15, jest ze mną Robcio, Ertu i Shizuo.
Dobry.
Elo.
Zwany jako Dawid Shizuo, oczywiście. No, a reszta tam walić. No i mówię, bardzo szybkie gry tutaj będą, także ja nie wiem, jak to wyjdzie, mam nadzieję, że fajnie, jak nie, to nie. Jak będziecie chcieli, to możemy wziąć więcej osób. Ogólnie to ja kiedyś widziałem w tym CS-ie takiego splifa, że z wabikami się bawiło, nie mogę teraz go znaleźć niestety, no ale cóż. Jak Dawid, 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 wygrasz to, dawaj!
Stop!
<laughs> Jezu, co tu się w ogóle dzieje?
<laughs> No spadaj, Dawid.
Dawaj to. Magia tu się dzieje.
Spadaj. Kiedy w końcu spadnie? Dobra, jest.
Tak.
To w końcu.
Nice.
Kurde, jak oni nawalają.
A co jest na tym w ogóle srebrnym takim schodku jakby?
Jest granat jest tam na środku.
A on się respi?
Tak, się raz co każdą rundę.
Dobra. O, i. No halo, co jest? Co to tak długo? O, się... <laughs> Jest, jeden spadł. Tak, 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 tak! Dobra, udało się! Wygraliśmy pierwszą.
Nice, dobrze. To wygra.
Aj, kurde, ale fajne to jest.
Fajne to jest, no.
Spoko.
Jak macie jakieś więcej trybów, to możecie dawać.
Dobra, Artur.
My tam widzieliśmy jakieś...
Mi kucnij tu.
Co?
Albo dawaj, skaknemy.
Dobra, czekaj.
Za się wejść.
Nie, nie da się.
Nie, da, nie.
Wspinamy się, Artur.
Szkoda, no ale cóż.
Dawaj parkour.
O, spadł! No, jak skoczył?
Tak, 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 no nie! Bo potem się da skakać jeszcze, wiesz, jak to leci.
A <laughs> no, to fajne.
To jest fajne, że tak od razu nie giniesz, a możesz zauważyć. To jest bardzo fajnie zrobione według mnie. No ale cóż, ja tym razem zakonam serwer, a nie R2, co nie R2?
No, a jak?
No właśnie, jest dobre FPS-y tu są, więc mogę sobie pozwolić.
O, trafiłem ktoś w głowę.
No to moja.
A dobra, spadł jeden! Kurde!
Aj.
Dawaj, dawaj, fu, Shizuo, Dawid, dawaj, dawaj, dawaj.
Nie.
O, dobrze, Dawid, widzę, że cela jest nowego z Globala.
Kurde.
Masz? To jak tam, w skali od 1 do 10, jak fajna ta mapa według was jest?
<laughs> 20.
<laughs> 13.
Kurde, nie wiem, może być.
4, 6.
Co mnie bijesz?
A czekaj, na to się...
Się chyba nie... No a tamto też się chyba nie da wejść.
Elo, elo.
O kurde, co ty odwalasz? Dobra, nara. Ej, nie!
Jest!
Tak!
Wygraliśmy!
Co?
Wygraliśmy!
Jak?
Jezu, bo pierwszy spadłem. Ale lipa.
Dobrze.
Niezła jazda to naprawdę jest, masakra.
Ej, mi spróbuj na to podsadzić. Na to gówno.
Dobra, spróbuję, już idziemy, już idziemy.
Myślę, że się da.
Nie, ale fajnie, to nagrywanie idealne jest według mnie, serio.
Da się! Dawaj to!
Da się ty, ale jazda!
Mam granat.
Dobra, dawajcie, dawajcie.
A tylko skorzystałem.
Spadłem.
Ej, dawaj!
O, dobra, dobra, jest.
Ja mam granat.
Nie wytrzymam.
Artu, no.
Dobrze, Imirr.
Ja myślałem, że już ammo nie mam.
Good job.
No, spoko.
To jest 5 minut temu.
Nagrywamy tak do, nie wiem, do... No, tak jak Rankeda chyba, bo ustawiłem tak, że rankedowy tryb jest. No więc dawaj, nagrywamy tak, najlepiej będzie chyba.
Ty to kurde.
Ej, no co jest? Czemu?
<laughs> To podsadzanie jest OP, dobra, nara. O nie, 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 nie ma tak, giniesz! No nie!
Jest.
Dobrze, Robcio. Nice.
W ogóle wiecie, że będzie zmiana stron, bo wiecie, tak niezrównoważone to troszeczkę jest ta mapa, nie?
Fajny patent na przykład.
Więc trzeba zmienić stronę ogólnie.
Zgadza się.
A tu zobacz, czy my się możemy podsadzić.
O, teraz ja dawaj.
Ej, nie, nie we mnie, nie we mnie.
<laughs> O, no no please! God please, tak, tak,
Nara.
Nie no.
tak!
Jest.
No jak? No nie.
Ajajaj, kurde. A to jest taktyczne, ty. <laughs>
Ale jakie taktyki w ogóle jest nowe, nie?
Ale to dawaj, podsadź jeszcze raz.
Dobra, ja
Masakra.
Kto raz może zabij.
biegnę w stronę.
Albo dobra, ty skakuj.
Hello? Ogólnie to ma trudniej ten, który podsadza, niż ten, który jest podsadzany według mnie.
Elo?
Bo, wiecie, bo tam od razu strzela do was typo
Dobra.
Aj.
Ładnie.
z góry i nic nie można zrobić tak naprawdę, co nie? Masakra jest. Ale dobra, dawaj.
Ładnie, Robcio.
Kto się podsadza, Dawid?
Dobra, teraz mnie podsadź.
Teraz ty mnie.
Dobra.
Teraz idź, Robcio.
Że jest, znaczy.
Dawaj. Ale taktyki jest nowe. Nie ma!
Nie! Kurde!
Spadł?
Nara?
No spadł, dobrze.
Dobrze, <laughs> dobrze, Dawid, chodź piona.
Dobra, ej, dobra, może bez podsadzki, co, bo to jest za dobre.
Nie, no właśnie o to chyba o to chodzi, że jest podsadzka, nie? Żeby podsadzać.
Dawaj, Artur, teraz ty skakuj.
Mi się wydaje, że to trzeba wykorzystywać wtedy.
Ja skakuję, to zawsze wygrywamy, więc...
Dawid, dawaj.
No, Artur!
Idziesz.
No, ty stoisz kilometr od tego!
<laughs> Nara.
No ty stoisz, Robcio,
Ty,
Dobrze.
kilometr od tego!
no, co tak późno?
Bo ty kilometr od tego stałeś.
Trzeba synchro tutaj zrobić.
Ja tak. No stoję, nie? Oni dopiero posadzają.
Teraz ja, dawaj, Dawid, teraz ja.
Teraz ty, no, bo jestem drugi.
No, a zaraz sobie zrobimy bez tych podsadzek, serio, bo to tak wiecie, będzie monotoniczne strasznie.
O!
Nara. Ej, nie!
Nie ma nara, nie.
Aaaa, tak! Dobrze, nice, Dawid.
Co? Jak ty nie spadłeś?
Dawaj, bez podsadzek teraz, co?
Dobra, teraz bez podsadzek.
Tak się kręci, tak się kręci. Ej.
Teraz bez. <laughs> Jo, ale ty grot leciał.
Dobra.
Jaka ja czułość w ogóle? A, dobra, mam dobrą.
Ej, Robcio, dwie rundy. No, Robcio, nie niszcz! Mapę psuje.
I...
Coś psujesz i nie było...
Ale się zaczęło.
No, o Jezu, nie, wpadłem już, Dawid.
Dobra, nice.
O!
Aj.
Kurde, ale słabo poszło.
No.
Masakra. Na razie wygrywają z nami porządnie. Widzę, że jesteście słabcami w Spleefa.
Nie. A, przecież wy wygrywacie.
Nie, my wygrywamy.
Co?
My.
Przecież wy wygrywacie.
A my, Jezu, ja pomyślałem, że my CT, bo wiesz, te USP-ki mnie zmyliły. Kurde, to my jesteśmy słabcami w Spleefa, Dawid.
O, właśnie tak powinno być. No.
No nie!
Nara, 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 nara.
Jest, jest, jest.
<laughs> Okej, zmiana stron, słuchajcie, teraz Dawid nowe taktyki musimy wymyślić jakieś, jak zmiana stron jest.
Dobrze. No, kurde, jeszcze zrobimy.
Nie wiem co, wiesz tamtą taktykę, numer
Nie wiem.
Artur, chodź Ranbusta.
381.
Tamto wiesz, tamto, nie?
Tak,
Artur, chodź
Tamto.
tamto.
Ranbusta.
Wiesz to, tamto ja to zrobimy.
Run boosta, <laughs> dawajcie run boosta robimy. Ej, dawajcie run boosta musimy zrobić, dawaj. Chodź Dawid, chodź, idziemy.
No busta, dobra.
Jak ja skoczę, to wtedy ten, to biegaj, nie?
Na trzy strzały, Dawid.
Dobra.
Jak ja skoczę, to wtedy biegaj.
Na trzeci strzał.
No dawaj. Raz.
No dobra. Czekaj, nie, czekaj, muszę dać stanąć
O!
O, <laughs> ale było!
chwilę. Daj stanąć.
Dobra.
Nie zabijajcie, nie zabijajcie, nie zabijajcie.
A, okej, okej, okej.
Nie zabijajcie. Czekaj, no, no.
Dawaj, dawaj.
O Jezu, dobra, aaa!
No dobra.
Lamusy!
Lamusy!
Już to.
Frajerzy!
O!
Aaa!
Nie, zostaw mnie!
Dawajcie.
Spadaj!
Jest!
Nie!
Jest!
Kurde. Ale prawie Dawid wyszło. Runboosty dobre były.
No, takiego rambusa zrobiliśmy, że
Znaczy,
Chodź, Artu,
prawie padł.
dawaj teraz, no.
jeszcze raz.
Dawaj jeszcze raz.
Nie no, dobra, dawaj jeszcze raz runboosta, chodź.
Teraz ja idę do góry. Ja idę do góry.
Na trzeci
Ja idę.
Do góry.
strzał znowu.
Dobra.
Dawaj. Ale...
Dobrze, a prawie Dawid.
Dobra, dawaj.
Nie wiem, po co my te runboosty robimy, ale okej, niech będzie. O nie! Okej. No nie.
Ajajaj.
Ja wam mówię, kurde, ja wam mówię, że po TT jest łatwiej.
Dawaj, teraz się uda.
Serio. <laughs> Tak było.
To nie ma różnicy.
Po TT jest łatwiej.
Daj, Artu, ja idę do góry.
Co? A, dobra, dobra, dobra. Dawaj, 3.
Czekaj, skocz, no, czekaj.
Tak, no.
No kawałek.
A, no
Czekaj, dawaj, ja za szybko skaczę.
I dlaczego nam drogę zawaliliście?
O, dobra.
Dobra, jest.
Nice. Dobra, teraz my wygraliśmy.
Ale daleko podskoczyłem.
Nie no, nieźle.
Dobra, czekaj, bo ja za szybko skaczę, dawaj teraz. Teraz przelecę do nich.
Dobra.
Zaraz duży biec, dawaj.
Dobra, chodź tu, chodź tutaj po prostu.
Tu jestem, tu jestem.
No, już, już.
Dobra, Artu, wstawaj.
Oj, dobra.
O Jezu! <laughs> Prawie wyszło. Ej, co? Aha, dobra, okej.
Artu, co to było?
<laughs> Ja się robię głowę dostać,
Co tak szybko?
Ale my widzieliśmy jeszcze takiego jednego splifa, znaczy ja widziałem przynajmniej, że były wabiki.
Czemu mi zapadają?
Jak go znajdę, to go też nagramy, bo były epicki.
Dobra, bez teraz rambusa róbcie.
No.
Dawaj, dawaj.
Normalnie.
Chodź. Chodź.
Dobra, oni robią rambusta, więc spoko.
Wow!
A!
<laughs> Ale wyszło, wyszło!
Idealnie!
Nara? Kto to tam? O, dobra.
Pogrywanie, nie?
<laughs>
Na.
MSG runda, nie?
Nach!
To było dobre, okej.
Nie wyszło.
Nie, to jest fajne, żeby sobie pograć ze znajomymi. Linka będziecie mieli w opisie, ale możecie sobie też Spleef Pit napisać, jeżeli wpisać w wyszukiwarkę, jeżeli chcecie. O!
Hello?
Hello! <laughs>
Ale prosto w dziurę wpadłem.
Nie! Kurde no.
Jest, ładnie.
Ale zabiłem chociaż jednego.
Ale wychodzi, ej. Kiedyś tam nie wychodzi ten run, a teraz jak nie gram, to wychodzi.
No bo jak z USPK to łatwo, gorzej jak z kosą, bo to jest takie ciuch, ciuch, ciuch. Wiesz, o co chodzi.
Artu, patrz, tu możesz ich ładnie rozwalić.
Chodź, chodź, chodź. Oj, sorry, dobra, nie, nie skacz, nie skacz, bo oni są przygotowani na run boosta, nie?
Gra, tak, gra.
Oj, ale głowę dostałem.
Oj, oj, oj.
R2 dostałem cię w głowę.
<laughs>
Nie skacz tak, szympansie głupi.
Dobra.
No dobra.
Dawaj, Imirr.
<laughs>
No! Co jest?
Artu, wiesz, że masz nieskończone siamo, nie?
No nie!
Mam cio...
Jest.
Nice.
Nie!
Dobra.
Kurde.
Jest.
Nice.
Ale w ogóle jak ta arena jest cała poniszczona, wyobraźcie sobie na 20 osób na przykład.
Jeszcze 4.
O
O ja.
No, to było...
Jezu.
A to było fajnie.
To
A tu jest
Ale imba by było.
nie było gdzie chodzić już.
Bez, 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 już nie robimy tego run boosta.
Chodź, Artu, patrz, chodź.
O!
Skakuj. No dobra.
Odgradzamy, odgradzamy.
Zgradzamy się.
O.
Zakrazacie się? Ja tak kiedyś na splifach robiłem w Minecrafcie.
No.
A spadł? On spadł?
Dobra, nice, ładnie, ładnie, Dawid. Teraz ty spadasz. <laughs>
Robcie chciał za nim wyskoczyć.
W ogóle to jest chyba łatwiejsze BH, wiecie?
<laughs> Chciałem mu pomóc.
Tak mi się...
No właśnie też tak zauważyłem.
<laughs> Robcie jak patrzy na Artur, tak spada.
Chodź, Artu, chodź, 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 chodź szybko.
Ej, wiecie, że wy zginęliście tyle samo razy?
Patrzcie na taba. O Jezu, co ty?
A, lol.
Jaki surprise w ogóle, ja się nie spodziewałem.
No nie!
Kurde, spadłem.
Dawaj, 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 Robcio, dawaj, Robcio, nie!
Aj. Ej, no dobra, Dawid, dwie musimy wygrać, dawaj.
Kurde.
A my jeszcze 6.
Lecimy.
Nie wygracie tych sześciu, nie ma opcji.
Jak nie?
<laughs> Nie wygracie.
Podsadźmy po granat musimy podsadzić.
Dobra, dobra.
Dawaj. Tylko kto pierwszy po granat pójdzie. Jakie kozaki, no!
Masz?
Nie, bo oni rozwalili to.
Już?
Wziąłem im granat,
Co za kutasy. Oj, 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 oj.
Oj, padłem.
Nie, nie, nie. No, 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 to, kurde. Nie ma. Nie ma, teraz ty spadasz, gnoju.
I tu ugrać, nie?
O nie!
nie no.
Kurde, Dawid, musimy się skupić.
Aj. Dobra, skupienie.
Skupienie pełne, dawaj, musimy to wygrać, nie ma opcji. Z gównami nie przegrywamy, tak?
No, Artu, z gównami nie przegrywamy.
No.
Nie ma granatu znowu.
No, zniszczone. Dobra, nara jeden.
Jest, spadł, spadł.
Teraz jeszcze tego, kto to jest? Ertu. Nara, dobrze, Dawid, chodź, piona, piona.
Jest, dobra. Jest remis.
Chodź, piona. O nie, piona!
Czemu mi spacja nie działa?
Piona!
High five. Dobra, teraz będzie dobrze.
<laughs> Jakie uniki.
Dobra. No, ale udało mi się.
Podsadzka, Artu.
Ja wam dam podsadzkę, kurde. Won! Won, gnoju! Won!
A won!
Won! Won! Dobra, spadł! Dawaj, teraz, no nie, kurde.
Padł.
Słabo. Dobra.
Ale jeszcze długo podtrzymał tą.
Ale podtrzymałeś, właśnie długo Dawid podtrzymał, co nie?
No, ja tam skakałem po tym.
No.
Jak leciało je...
Horca, Artu, dawaj.
Skakał po tych spadających, ty.
No tak, ja potem skakałem.
Dobra, weź zniszcz granata, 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 Dawid. Bo nie pamiętam, gdzie on jest dokładnie.
Sorry? Dobra,
Do środku.
Nie ma granata.
nie ważne.
Jezu! Jezu! Nara! Jeden padł!
Shizuo, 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 Shizuo.
Dobrze, jest!
Jest!
Dobra.
GG!
Nie.
Wygraliśmy! Główna, dobra. Jeżeli chcecie dogrywkę na kanale, bo możemy zrobić, bo to jest zajebiste, to piszcie w komentarzach gdzieś, bo my sobie możemy naprawdę na luzie zrobić tą dogrywkę. Wygraliśmy, jest na razie 1-0, możemy tak zagrać na przykład do 3, takie BO3 zrobimy, wiecie, na kanale, czy coś w tym deseń, nie? Ze Spleefa, na przykład na innych mapach, czy coś, nie wiem, ale to zobaczymy. To pożegnajcie się tak ładnie.
No nara.
Elo.
No to elo, elo, kończymy. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Cześć!